Karty w programie Spikit spełniają bardzo ważną rolę. Dzięki nim możemy pogrupować komendy według ich przydatności. Te najczęściej wykorzystywane przechowujemy w karcie Moje polecenia. Zarządzające wybranymi ustawieniami umieszczamy w karcie Ustawienia. Pozostałe komendy, najlepiej takie przystosowane do konkretnych zadań, zapisujemy w karcie dynamicznej. Sposób, w jaki skonstruowano kartę dynamiczną, pozwala na wczytywanie do niej plików z regułami głosowymi. Początkowo ręcznie, później głosowo, teraz już także automatycznie. Spikit reaguje na zmiany aktywnego okna w systemie Windows, a gdy tylko taką zmianę zaobserwuje, może spróbować dopasować plik z regułą głosową do okna programu, które akurat jest na wierzchu. Aby uaktywnić tę funkcję programu, należy zrobić trzy rzeczy. Utworzyć i wskazać magazyn reguł, włączyć dopasowywanie reguł do aplikacji, włącz dopasowywanie reguł, a na końcu zapisać w magazynie plik z regułą głosową pod specjalną nazwą. Nie słuchaj mnie.
Okej, zrobię sobie drzemkę.
Nazwą, pod jaką należy zapisać regułę głosową, jest nazwa procesu aplikacji z przyrostkiem X M L. Może to się wydawać bardzo skomplikowane, ale tak naprawdę nie jest. Jak więc sprawdzić nazwę procesu? Dla przykładu uruchamiamy program WordPad. Gdy okno programu jest już widoczne, klikamy prawym przyciskiem myszy na systemowym pasku zadań i wybieramy opcję Menedżer zadań. W nowym Windowsie wygląd menedżera zadań różni się od tego znanego z X P, Visty lub siódemki. Tam należało kliknąć prawym przyciskiem na nazwie aplikacji i wybrać opcję Przejdź do procesu. W nowym systemie wybieramy opcję Przejdź do szczegółów. Podświetlona pozycja to nazwa procesu, do którego przynależy wybrane w poprzednim kroku okno jakiegoś programu. U mnie jest to wordpad kropka exe. Dla wielu otwartych okien tego samego programu nazwa procesu będzie wspólna. Dotyczy to na przykład kart przeglądarki internetowej, które uruchamiane są w kilku różnych procesach, choć procesy współdzielą te same nazwy.
Obudź się. Znając już nazwę procesu, naszą regułę głosową zapisujemy pod nazwą wordpad kropka exe kropka X M L. WordPad exe X M L. Gdy tylko aktywujemy okno WordPada, Spikit automatycznie wczyta z pliku regułę głosową i po cichu włączy ją. O dopasowaniu reguły do bieżącej aplikacji świadczyć będzie drobny komunikat w oknie asystenta głosowego. Na przykład wczytuje regułę WordPad exe X M L. Gdy wyłączymy WordPada lub przestanie on być aktywnym programem, Spikit przywróci ostatnią zapamiętaną regułę głosową, informując nas o tym stosownym komunikatem w polu asystenta głosowego. Zaznacz wszystko w oknie. Choć mechanizm ten jest wyjątkowo prosty, spełnia swoją rolę znakomicie. Dzięki temu, że możemy utworzyć spersonalizowane reguły dla wielu różnych aplikacji, możemy skutecznie ograniczyć zbiór setek podobnie brzmiących komend dla wszystkich naszych programów do kilku lub kilkunastu poleceń, zależnie od tego, czy faktycznie będą przydatne w danej chwili. Zarządzając w ten sposób programem, zwiększamy jego skuteczność, ponieważ mając ograniczony wybór, Spikit bardziej trafnie rozpoznaje wypowiadane przez nas zwroty.